Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dis0, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam pięć najciekawszych rzeczy z Minecraft jeden kropka dwadzieścia, które musisz zobaczyć. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym prosić cię o zostawienie suba z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po tysiąc, brakuje nam naprawdę niewiele, z góry dzięki. Zaczynając od pierwszej rzeczy, jaką jest archeologia, czyli główna rzecz dodana w najnowszej aktualizacji. Polega ona na wygrzebywaniu z podejrzanego piasku lub gravelu różnych ciekawych przedmiotów, takich jak surowce, części garnków, czy również w ciepłym oceanie jajo sniffera. Sam proces odbywa się poprzez użycie szczoteczki, pędzelka, nowego narzędzia w każdym razie. A sam proces jest niebywale satysfakcjonujący. Właśnie dzięki wykopanym częściom dzbanków bądź garnków, jak zwał tak zwał, możemy stworzyć piękne dekoracje, a tutaj mój pomysł na wykorzystanie tych oto dzbanków. I już drugą nowością jest możliwość przyozdabiania naszych zbroi przy użyciu templetek. Aby przyozdobić naszą zbroję, potrzebujemy templetki, którą znajdziemy w wielu strukturach, oczywiście dowolnej części zbroi z dowolnego seta oraz dowolny minerał. Wliczają się to także kwarc oraz ametyst. Następnie umieszczamy wszystko w stole kowalskim i uzyskujemy piękne ozdoby. Także w tej aktualizacji utrudniono zdobywanie netherite'owych narzędzi oraz zbroi, ponieważ aby zupgrade'ować taką diamentową zbroję do poziomu netherite'u, potrzebujemy również templetki, którą znaleźć można w bastionach. Już trzecia mała, ale wydaje mi się, że warta wspomnienia w filmie nowość, to dodanie nowej główki, piglina dokładnie. Otrzymujemy ją w dokładnie ten sam sposób co inne główki, czyli przez wybuch naładowanego creepera. Warte wspomnienia jest również, że gdy jest ona zasilona, w dość śmieszny sposób porusza uszami. Już czwartą rzeczą jest flagowy mob tej aktualizacji, czyli Sniffer, który wykluwa się ze starożytnego jaja do znalezienia w ruinach na ciepłym oceanie. Kiedy taki sniffer już nam dorośnie, wygląda on naprawdę bardzo fajnie, ma naprawdę bardzo ciekawe animacje, ale co ważniejsze, pozwala nam pozyskać dwie nowe rośliny. Nasiona wykopane przez sniffera musimy posadzić w użyźnionej glebie, poczekać odpowiednią ilość czasu i dopiero wtedy możemy zebrać gotowe kwiatki, które swoją drogą są bardzo ładne. W piątym, ostatnim już segmencie zajmiemy się resztą rzeczy dodanych w tej aktualizacji, takimi jak ten wielbłąd, ta bambusowa tratwa, kolejny piękny rodzaj drewna, jakim jest wiśnia oraz w zasadzie dodanie drzewka bonsai, bambusowe drewno, w pełni wiszące tabliczki, które od tej aktualizacji można edytować i pisać z dwóch stron, a na samym końcu dzbanki, które dzięki swojej unikalności i ilości odłamków, których można użyć do ich skraftowania, których jest aż dwadzieścia, możemy stworzyć aż sto sześćdziesiąt tysięcy kombinacji, także można się bawić. A więc dobrze, film ten dobiegł końca. Dajcie znać, czy taki format filmów wam się podoba. Oczywiście zostawcie po sobie lajka i subskrypcję, a my widzimy się już niebawem w następnych odcinkach. Do zobaczenia, cześć!